Siemanko, witam was na mojej hodowli. E, dzisiaj w ten pochmurny dzień, e, ostatnio od kilku dni pada, chciałem wam pokazać papugi. Akurat dzisiaj będę z telefonu nagrywał, więc za jakość chciałem was przeprosić. Tutaj mamy faliste, tam były mnichy nizinne. Lecimy dalej, tutaj mamy, zobaczcie, jakie fajne klony. Atak klonów po prostu. Maluchy. E, w sumie mogłem już... O, coś mi gwizda. Ciekawe, czy to Greyjoy, czy jakiś młody. E, muszę maluchy sobie porozdzielać, jeśli chodzi o nimfy, żeby e, poznać e, co, gdzie, jaka płeć jest. Żeby, żeby sobie na przyszły rok coś fajnego poskładać. Tutaj oczywiście e, plamka i piękna, cudowna Ori. Tam się kryje, tylko ogon widać. Więc lecimy dalej, nie będziemy, e, nie będziemy tutaj nic kombinować. Tutaj papugi, e, które docelowo miały być sprzedane. Zobaczymy, jak to będzie. Być może będą, być może nie. Zobaczymy. Tutaj cała banda e, oddzielonych e, papużek. Niedługo się, coraz zimniej się robi, więc niedługo zabieram je do pomieszczenia ogrzewanego. I zobaczymy, co dalej. Ups. Tutaj e, piękne, srebrne e, nimfy. Zobaczcie. Samiczka ostatnio, nie wiem czy pamiętacie, ogon miała <clears throat> e, bardzo taki połamany. Już jej ładnie odrasta, jak widzicie. I samczyk jest po prawej stronie, po lewej samiczka. Tutaj mamy... Ups, nie widzieliście tego. Kiedyś zobaczycie. Lecimy niżej. Zobaczcie, jaki syf. Masakra. Co, co to za hodowca? Taki syf ma w, w tych u papug. Niemożliwe. E, tutaj piękne e, rudosterki czerwonobrzuche. Zobaczcie. Jakie tańce. Idziemy dalej. Oho, zobaczcie, jak paty-, jaki syf jest dalej, nie? Ale o tym kiedyś wam opowiem, dlaczego tak. E, tutaj mamy e, rudosterki, żół-, e, zielonolice. E, samczyk na patyku, samiczka e, na siatce. Bardzo ładne, zobaczcie, piękne. Idziemy dalej. O, zobaczcie, jak wygryzł dziurę w tym, w, w e, budce. A, to niedobry turkus. Nie no. Tego turkusa to ja chyba na rosół przerobię. Tam jest samiczka. <gasps> A to kto to? Kto to jest? No chodź, talonik. Talonik, chodź, chodź. Ech. Chodź. Zobaczcie, talonik przyszedł. Nie mogę dosięgnąć. Chodź bliżej. Talonik przyszedł do mnie się przywitać, ale piękny. Chyba go do domu zabiorę, wiecie? Zobaczcie, jaki cudowny talonik. No i to też jest pełno ziarna, ale, tu, ale dlatego, że tutaj mają dodatkową taką szufladę na ziarno. I tak to wygląda. Nie no, talonik jest super. Uwielbiam go. Lecimy dalej. Tutaj mamy, e, tutaj mamy młodziki, jeśli chodzi o nimfy. E, pastel face srebrne, e, albino chyba tutaj są oddzielone. Nie, albino tu chyba nie ma. To są wszystkie srebrne. Jedna białogłowa. Tutaj gdzieś pewnie są, o, tutaj jest ta pastel face schowana. Mała rozrabiara. Lecimy dalej. E, nagrywam ten filmik, bo e, w końcu byście mnie zabili za to, że nie pokazuję, co się w wolierze dzieje, nie pokazuję papug, tylko gdzieś tam siebie nagrywam, czy papugi w domu. Nie każdemu to odpowiada. Zdaję sobie tego, z tego sprawę, jednak teraz zima idzie i e, musicie się... A tutaj kto mnie odwiedza? Kto? Kto to jest? Co to za piękność? Co to za piękność? Co? Kim ty jesteś, piękna? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Co? Kto to jest, wiecie? Tak, to, to moi drodzy, jest moja Ori. Piękna. I ją też chyba tak samo jak i talonika zabiorę. Zobaczcie, cudowna. Chodź. Chodź tu. No chodź. Ori. Ori. Chodź tutaj. Chodź. Ori. Tutaj. Chodź. Dziobnij mnie, no. Chodź. Ori, no. <laughs> Widzieliście, jaka cudowna? Zabieram ją na pewno na bank. Lecimy dalej. E, pokażę wam tylko tą prawą stronę wolierę. E, le, lewej, tam gdzie są mnichy, nie będę pokazywał, bo tak, pokażę w następnym filmiku. E, tutaj oddzielone trzy maluchy od Arturka i Klary. E, dwa albino, jedna srebrna. E, albino zostawiłem sobie, bo być może są srebrne, a tego po prostu nie zobaczymy, bo są e, całe białe. Więc e, zostawiam sobie maluchy na kolejny rok i zobaczymy, czy jakieś srebrne nimfy po nich wyjdą. Tutaj mamy dalej. I tutaj e, można powiedzieć nas, e, nasz weteran Arturek, e, Klara. Arturek oczywiście jest ojcem Talona.
Matką Talona jest Płowa, którą też tam widzieliście, ale nie powiedziałem o niej, więc pewnie nie poznaliście jej. I ostatni boks, który wam pokazuję, to Sam i Bezimienna. Bardzo piękne papugi. W tym roku dały mi białogłowe, białogłowego czystego ssaka. Jestem mega zadowolony, bo e, chciałem taką papugę wyhodować, ale nie spodziewałem się, że tak szybko uda mi się to. Więc e, zobaczymy co dalej, jakieś kolejne sobie cele postawię, bo hodowla bez określonego celu, no moim zdaniem się trochę mija z celem, więc e, zobaczymy jak to będzie. I co? Do kogo my wrócimy, co? Ori? Nie, tu są maluchy. Tu są te maluchy. Tu mamy falki. Ogólnie z falek chyba zrezygnuję. Po prostu coś, coś niby fajne, niby spoko, ale coś mnie po prostu nie jara w nich. I nie wiem, czy to jest sens w ogóle w takim przypadku je trzymać. A tutaj e, młodziki. Młodziki prawdopodobnie z tego co widzę są na siatce z tyłu. Chociaż głowy nie daje. Albo po prawej stronie teraz obydwa. Dwa, dwa z prawej, pierwszy i drugi z prawej są chyba młodymi. Musiałem dokładnie zobaczyć, bo ten po lewej stronie na siatce to jest na pewno starszy. Chyba tak, wiecie? Chyba teraz te dwa z tyłu to są młode, które się wychowały i oba, i oba zostają. O, coś gwizdało? Czy coś tam gwizdało? No nie wiem. Zobaczymy. Całościowo tak to się... Oj, miałem nie pokazywać, co tam jest na samym końcu. Kiedyś się dowiecie. Więc zrobię tak szybko. I nie widzieliście tego. I po drugiej stronie mamy Aleksy. Dzisiaj filmik zdecydowanie później niż miał być. Ogólnie za- zastanawiam się, czy nie zmienić godziny emisji tych filmików, bo wiele, wiele osób gdzieś tam jeszcze w pracy, jest w szkole i tak dalej, więc to chyba bez sensu. Przełożymy sobie filmiki na godziny wieczorne. Zobaczę jeszcze kiedy, co, jak i o której i, e, i wtedy wam powiem. Aleksy mają połowę e, woliery zadaszonej, a teraz wolą sobie spędzać czas na deszczu. No te oczywiście są już mega głodne i tylko czekają na mnie. Więc co, nie pozwólcie, żeby moje papugi były głodne. Ja też na to nie pozwolę, uciekam. Mam nadzieję, że ten film się wam spodobał. Pamiętajcie o, o, o tym, o czym musicie pamiętać, żeby mnie zmotywować, bo dzisiaj mi się kompletnie nie chciało w taką pogodę nagrywać. Jak widzicie, ciągle pada. E, więc motywujcie mnie dalej e, i będziemy nagrywać.
W następnym odcinku w niedzielę prawdopodobnie zobaczymy rudosterki. Pakusia zobaczycie, jak się zachowuje. Mega fajna rudosterka. I co? Uciekamy. Do zobaczenia w niedzielę. Hej!